Dziś chcę zaproponować Państwu bardzo łatwą, szybką i niskokaloryczną zupę owocową. Nadają się do niej wiśnie, które trzeba wydrylować. Na porcję dla około 6 osób bierzemy 60 deko wydrylowanych wiśni. Zalewamy wiśnie wrzątkiem, około 2 litrów wody i wiśnie należy zagotować. Ja jeszcze do wiśni dodaję otartą skórkę z cytryny. Jeżeli ktoś woli, możemy dodać goździk, około 5 ziarenek i cynamon, szczyptę cynamonu lub kawałeczek laski cynamonowej. Wtedy dają taki specyficzny, korzenny smak. Ja robię wersję ze skórką cytrynową. Dodajemy też 100 g cukru. I to są wszystkie składniki, jak na razie, do naszej zupy wiśniowej. Teraz zupa musi się nam zagotować. Przykryję ją, żeby było szybciej. I czekamy, aż zupa się zagotuje. Gdy zupa nam się gotuje, w tym czasie proponuję Państwu ugotować do niej makaron. Ja wybieram makaron drobny. Bardzo ważne, żeby to był makaron z mąki, z pszenicy durum. Jest to typowa mąka makaronowa, wówczas makaron ten nam się nie rozgotowuje i bardzo ważne jest to, iż makaron z pszenicy durum dłużej jest w naszym żołądku. On, nie rozgotowując się na papkę, powoduje, iż w żołądku trawimy go dłużej, czyli mamy większe uczucie sytości. Także jeżeli jemy makaron, to jedzmy makaron właśnie z pszenicy durum lub, a najlepiej, makaron razowy. Ponieważ to jest zupa owocowa i zupa owocowa jest zupą delikatną, nie wzięłam razowego makaronu, tylko zwykły, pszenny, ale z pszenicy durum.
Dla jednej osoby wystarcza około 30 gram makaronu. Po ugotowaniu makaron nie zwiększa swojej kaloryczności. Pozostaje ta kaloryczność ta sama, natomiast jego objętość się zwiększa. Zasyca on nas bardziej, a nie dostarcza większej ilości kalorii. Także naprawdę bardzo polecam. Tu makaron już odstawię, bo tu już mam ugotowany ten sam makaron w miseczce. Zupa powoli zaczyna nam się gotować. Jeszcze chwilka i będzie gotowa. Tutaj mam dwie łyżki takie kiślu wiśniowego. Tym kiślem zagęszczę naszą zupę. Najpierw go mieszam z zimną wodą. Kisiel jest wymieszany. Ja tutaj przygotowałam blender, w którym zmiksuję zupę po ugotowaniu. Wiśnie są wydrylowane i zupa na pewno będzie też smaczna, jeżeli jej nie zmiksujemy. To proponuję dla osób, które nie lubią miksowanych zup. Natomiast jeżeli je zmiksujemy, one zagęszczą nam tą zupę i jednocześnie nie będziemy czuć takiego bardzo cierpkiego smaku owoców. Ważne jest, żeby wiśnie wypestkować. Pestki zawierają składniki szkodliwe dla naszego organizmu i są niewskazane do spożycia. Proszę bardzo. Zupa już nam się gotuje. Teraz ją zmniejszę gaz, żeby mi tutaj nie wykipiała. I zmiksuję.
Proszę bardzo. Zupa jest zmiksowana. Zrobiła się teraz ciemna i bardziej gęsta. Zwiększyłam gaz i dodajemy kisiel. Ja proponuję, żeby każdy zagęszczał zupę w takim stopniu, w jakim lubi, żeby ona nie była za gęsta. Proszę bardzo. Dla mnie już wystarczy, ponieważ ja nie lubię, jak ta zupa jest bardziej ciągnąca. Trzeba chwileczkę poczekać, aż zupa się zagotuje. I naprawdę pyszna, niskokaloryczna, bo taka zupa ma około 153 kilokalorii, jedna porcja. W ten sposób przygotowana zupa już jest gotowa. Orzeźwia i jednocześnie syci. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś woli, może ugotować sobie makaron świderki grubszy. Proszę bardzo. Nasza zupa owocowa prezentuje się bardzo ładnie i jest naprawdę smaczna. Dla łasuchów mogę polecić, żeby sobie dodali łyżkę śmietany. Najlepiej 10 lub 12%. Naprawdę wystarczy, a złagodzi trochę smak zupy. Nie podwyższy bardzo jej kaloryczności, a na pewno też będzie pyszna.